To jeden z trzech placów zabaw przy nowo wybudowanym przedszkolu w Wawrze. W sumie są tu trzy takie place dla dzieci w różnym wieku. Obiekt dla 200 dzieci wybudowano w rekordowym czasie 8 miesięcy. Jest bardzo energooszczędny, od kolektorów słonecznych na dachu poczynając przez m.in. wentylację mechaniczną z odzyskiem ciepła, a na trójszybowych oknach kończąc. Jest też nowocześnie i kolorowo. Pierwsi zwiedzający otrzymali rysunkowe ankiety, żeby wypowiedzieć się od razu, co im się podoba bardziej, a co mniej. Przystąpiono też do wypróbowania poszczególnych sal i pracowni, malując świąteczne ozdoby. Trwa nabór uzupełniający do tego przedszkola, które ruszy na początku przyszłego roku. Jak co roku na Placu Grzybowskim uroczyście rozpalono pierwszą świecę na chanukowym dziewięcioświecowym świeczniku. Codziennie przez 8 dni zgodnie z rytuałem będzie tych zapalonych świec po jednej przybywać. Wszystkie odpala się od tej dziewiątej. Chanuka to żydowskie święto świateł uznawane za jedno z najbardziej wesołych. Czas rozjaśniania mroku. Śpiewa się wtedy i gra specjalne chanukowe pieśni. Na galerii stacji metra Wilanowska wystawa fotografii laureatów konkursu fotograficznego Warsaw Insta Festival, pierwszego festiwalu fotografii miejskiej na Instagramie. Są to zdjęcia wykonane przez czytelników portalu Nowa Warszawa, startujące w czterech kategoriach: selfie z Warszawą, ikony Warszawy, miejskie przestrzenie i z głową w chmurach. Wystawę można oglądać do 15 stycznia. W zajęciach mogą uczestniczyć dziewczęta i chłopcy w różnym wieku i o różnym stopniu zaawansowania. W Ośrodku Sportu i Rekreacji Targówek od poniedziałku do piątku bezpłatne, otwarte zajęcia z łyżwiarstwa figurowego i z hokeja dla dzieci i młodzieży. My też wybraliśmy hokej. Treningi prowadzone są przez licencjonowanych trenerów i instruktorów, serdecznie zajmujących się każdym młodym sportowcem.
Bo naukę sportów na lodowisku można zaczynać w młodym wieku, choć to czasem może być bolesne. Jarmarki świąteczne można znaleźć w wielu dzielnicach stolicy. Ten odbywający się na Ursynowie w parku Jana Pawła II ma już swoją tradycję. Obok występów wszystko, co tylko może skojarzyć się ze świętami. Zabawki, bombki, świąteczne ozdoby. No i te smakołyki, które ze świętami nam się kojarzą zawsze. Na wszystkich jarmarkach gorączka zakupów dynamicznie rośnie, bo święta naprawdę już wkrótce.
www.um.warszawa.pl.